Do najpiękniejszych i najchętniej odwiedzanych przez warszawiaków rejonów należy Las Kabacki, największy w mieście kompleks leśny o powierzchni 902 hektarów. Od 1980 roku jest on rezerwatem przyrody. Charakteryzuje się on równinnym, miejscami lekko falistym ukształtowaniem powierzchni. Na terenie rezerwatu występują prawie wszystkie gatunki drzew rosnących dziko w Polsce, a najcenniejszym elementem jest starodrzew sosnowy i starodrzew sosnowo-dębowy w wieku do 130 lat. Na południe od Lasu Kabackiego rozciąga się Park Kultury w Powsinie. W jego środkowej części znajduje się 19 boisk sportowych różnej wielkości, natomiast w wąwozie amfiteatr z estradą i widownią. Część północno-wschodnią zajmuje pole kempingowe, odkryty basen kąpielowy, ścieżki piesze i niewielkie fragmenty lasu. Urokliwym i lubianym miejscem o charakterze parkowym jest Ogród Botaniczny Polskiej Akademii Nauk. Powierzchnia jego wynosi 40 hektarów, a założony został w 1974 roku. Park ten pełni funkcję dydaktyczną i badawczą. Na terenie obiektu występuje niewielka ilość starych drzew. Dominują tu zadrzewienia sadzone w ostatnich 20 latach. Obecnie w ogrodzie znajduje się około 7000 gatunków roślin. Należy podkreślić, iż ilość istniejących na terenie Ursynowa obiektów przyrodniczo-krajobrazowych oraz obszarów biologicznie czynnych, jak również aspiracje jej mieszkańców predestynują do miana dzielnicy ekologicznej. Zwłaszcza w czasach, gdy stan środowiska determinuje wiele ludzkich zachowań, Ursynów ma szansę stać się również pod tym względem najatrakcyjniejszą częścią Warszawy.